Siemaneczko wszystkim, z tej strony Peanut. Chciałem nagrać taki luźniejszy materiał z gry Game Developer Tycoon. Nie wiem, czy to kiedykolwiek widzieliście, czy nie. Gra może nie jest jakoś zadziwiająco wciągająca, czy ekscytująca, ale można trochę się przy tym pobawić, naprawdę. Gra opiera się na tym, żeby tworzyć gry, w sumie jak podpowiada nazwa. No i co, resztę dowiecie się, jak zaczniecie oglądać. Nazwa firmy, nie wiem. Albo nie wiem. E... Niech będzie coś takiego. Dobra, może być spoko. To to jest mi obojętne. Ale żeby to była kobieta. O, będzie spoko. Będzie jak najbardziej spoko, ponieważ... E... Nie. Chociaż tak. Dobra. No to sobie bierzemy się na naszą pierwszą grę. Mamy takie tematy, potem można ich sobie odblokować dużo więcej. Może zgarnijmy sporty ekstremalne. Jako gatunek zróbmy z tego może przygodówkę, może to się uda. I zróbmy to na peceta. Yy, nie wiem. I tyle. Grafika dwa D, od tego, od czegoś trzeba zacząć. No i czekamy. I tak, na pewno odpowiedź plus i zadania można dać trochę więcej. I tutaj chodzi o to, że... Już wam mówię. Chodzi o to, że ym, tymi suwakami ustalamy y, to, jak bardzo nasz bohater y, przywiąże, jaką wagę bohater przy, przywiąże do każdego z tych parametrów, że tak to ujmę. No i tak, opowieść plus i, i zadania damy coś takiego, rozgrywkę może troszkę więcej, a silnik może troszkę mniej. I zobaczymy. Są, są sobie takie fajne kuleczki, ale sobie latają oczywiście, bo nie ma czemu nie. My sobie to obserwujemy. Mamy błędy, które pod koniec y, dobrze by było usuwa-, usuwać. I mamy design technologii i punkty badań. Punkty badań się przydadzą później, żeby odkrywać jakieś rzeczy typu, nie wiem, lepsza grafika, czy cutscene, ulepszenie do cutscenek, czy coś w tym stylu. Albo dźwięki na przykład lepsze, nie? Coś, coś takiego. Okej, jest koniec i nasza bohaterka będzie usuwać błędy. N- najlepiej zaczekać do zera i po prostu można zakończyć. No i okej. Okay. Przyspieszę, tutaj są, to jest, tutaj są wypisane poziomy. Oj, nie tutaj, tutaj są wypisane poziomy ym, każdego z parametrów, jakie możemy wziąć, nawet nasz poziom jest. I klikamy wydaj grę. Można ją też ostatecznie usunąć.
O, i są recenzje. Proszę bardzo, spójrzmy sobie na recenzję naszej gry. Gra słaba. Widać, że się do tego osobiście nie nadaje. No właśnie. Ale spokojnie. Jeszcze, jeszcze się można rozwinąć na luzie. Wy słyszycie tą muzykę? Nie wiem, czy wy ją słyszycie. Naprawdę nie wiem, czy wy to słyszycie, ona jest strasznie cicho. Nic na to nie poradzę, przykro mi. Możemy sobie stworzyć raport o grze i to, się, to jest bardzo przydatne na później, w sensie będzie nam pokazywało, jakie, jakie parametry, yy, znaczy, kurczę, yy, jaki, jakie parametry trochę zwiększyć, w sensie ich wagę, jakie trochę zmniejszyć, czy coś w tym stylu, nie? Albo, o właśnie, co pasuje, znaczy jaki gatunek pasuje do peceta, nie? Coś takiego możemy zrobić właśnie dzięki temu te same punkty badań one są bardzo przydatne. Prędzej czy później pokażę wam, o co chodzi. Więc tak, damy sobie teraz zbrodnia, to nie wiem. Niech to będzie Hardline. Trochę mi się skojarzyło z, Bot- z Battlefieldem, tak szczerze. Tak na dobrą sprawę, bo... Bat- nie, nie wiem, czy ktoś z was grał w Battlefield... Battlefielda Hardline'a? W sensie, to jest... To jest coś takiego właśnie, że jest się jakby... Nie powiem, że policjantem. Chociaż może nawet. Może, może jakimś F B I czy coś takiego. No i po prostu robi się to, co powinni robić. Czyli po prostu dopadać jakichś innych przestępców czy coś w tym stylu. I właśnie z tym mi się to skojarzyło. Dobra, nie ma błędów. Okej. Jak ktoś chce sobie poczytać, to niech po prostu zatrzymuje film, bo nie, nie mam zamiaru tego czytać i przedłużać, zostawiać tylko po to, żeby ktoś mógł sobie... O kurde, mamy gotówkę na minusie. Proszę, niech to, niech to się trochę sprzeda, bo... Ale ja mam gotówkę na minusie, ludzie, please. Ja mam gotówkę na minusie, proszę, sprzedaj się jakoś. pięćdziesiąt tysięcy, okej. O nie, ja mam dwanaście tysięcy na minusie. Okej, to się jakoś tak w miarę sprzedało i już powoli wychodzę na, na plusik. Okej. Badania, mogę coś dać? Nie mogę, bo potrzebuję pięćdziesięciu. O proszę, są nasze nowe tematy, zbadajmy sobie kolonizację na przykład.
Będziemy jak Kolumb. Znaczy, w sumie bohater gry prędzej niż my, ale... Ale niby kto nam zabroni, ja nie mam nic przeciwko. Dobra, lecimy. Tworzymy nową grę, bierzemy kolonizację, możemy z tego zrobić przygodówkę i na peceta. Oj. To tak zostanie. Tak wiem, zrobiłem tutaj błąd. Dodam sobie na plus, to troszkę mniej. Okej. Wszystko jest w porządku. Dialogi sobie zmniejszymy, to też sobie trochę zmniejszymy, a sztuczną inteligencję dodamy na full. E, no to to jest no właśnie, już widzę, że to się nie sprzedaje za bardzo i hajs na minus. Więc trochę przypał. Oj, oj, ej, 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 czemu tak słabo? Co jest? Co jest? Przecież to będzie słabe. Przecież to będzie strasznie słabe. Ej, to ziomeczku, nie rób mi tego, please. Nie obchodzi mnie to. Jeszcze recenzję, no. Jeden. Standardzik. Już mam po niej koszmary, nie to bez przesady, to trosz, trosz, troszkę koleś przesadziłeś. Już wolę ten, ten opis beznadziejny, aniżeli wciąż mam po niej koszmary. O kurde, dobra, widzę, że z tego chyba... Z tego chyba nic nie będzie. Co to jest? Masz potencjał. Dobra, fajnie. Ja jestem zbyt dużo na minus. Mam jakieś, bo, bo mogę jakieś zlecenie zrobić? Zdążysz? Mam nadzieję, że zdążysz. Zdążysz, zarobiliście, dostajemy trochę hajsu. Ale z tego co widzę, ten hajs mi nic nie dał, bo i tak nic z tego nie ma, ale okej, zapiszę sobie. Dobra, to miał być krótki materiał i niech taki będzie, osiem minut w sumie, żeby nie, nie zanudzić tego jakoś szczególnie. Z mojej strony byłoby to na tyle. Zajrzyjcie do opisu. Wbijcie na Discorda. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie, czy mam to dalej ciągnąć, czy lepiej by było, gdybym tego nie nagrywał. Czekam na waszą opinię. Narka.